Witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czy żyjesz swoim życiem w pełni tu i teraz, czy tak naprawdę nie żyjesz swoim życiem, w którym jesteś, tylko żyjesz albo w przeszłości, albo w przyszłości. I o tych tematach się mówi bardzo dużo ostatnio. Takie tematy mi się pojawiły i ja sobie spojrzałam na siebie. Ja bardzo lubię myśleć sobie o tym, czego pragnę w, dany, w danym momencie. Powiedzmy, jak sobie myślę o podróżach, o podróżach, które czuję, że moja dusza potrzebuje, woła, to ja już jestem w tym miejscu, odczuwam, oglądam e, zdjęcia czy jakieś filmiki na, e, na materiałach e, online, na przykład na YouTube jest dużo materiałów i widzę się tam. Albo wracam do tych samych, my, tych samych miejsc, bo tam się świetnie czułam i moja dusza woła mnie, co w ogóle jest bardzo nielogicznie. Czasami to w ogóle wydaje się być bez sensu, ale moi drodzy, jeżeli są takie y, przebłyski, to znaczy, że to jest ten głos, który jest nielogiczny. Nielogiczny, czyli to nie jest ego, to nie jest umysł, to jest nasze pragnienia, pragnienia serca, pragnienia duszy. I być może, że twój umysł cały czas jest w tym, co się wydarzyło, co powinno się wydarzyć, a się nie wydarzyło. Żyjesz przeszłością, a wiesz, że przeszłości już nie ma. Jest tylko tu i teraz. I ty tworzysz swoje życie tu i teraz. Nie musisz myśleć, co będzie jutro, pojutrze. Oczywiście warto sobie zaplanować mniej więcej, co chciałabyś, chciałybyś, żeby się wydarzyło, ale tak naprawdę, żeby coś się wydarzyło, to ty podejmujesz decyzję już dzisiaj. I w jakiej energii jesteś? Czy to jest energia tworzenia, pragnienia i twoje ciało się otwiera i po prostu zaczyna już działać? Czy tylko planujesz, tylko sobie coś tam snujesz, jakieś pragnienia i marzenia, może kiedyś, gdyby jakiś tam tak zwany someday, czyli kiedyś coś się wydarzy. Nie ma czegoś takiego. Więc jeżeli pragniesz coś, to zacznij robić to już teraz. Być może, że chcesz e, odbyć jakąś podróż w tym roku, a jesteśmy na początku roku, więc masz dużą szansę, że to się wydarzy i to ma sens.
Bo jeżeli, jeżeli na przykład nie masz środków finansowych, a masz te jedenaście miesięcy, to masz tyle teraz możliwości, żeby znaleźć i pieniądze, i sposób realizacji tego pragnienia. Natomiast gdybyś na przykład chciała gdzieś jechać na jakiś urlop jeszcze w ciągu, powiedzmy, następnego tygodnia, że chcesz być gdzieś za tydzień, a nie masz na to pieniędzy, to jest szansa bardzo mała, że to się wydarzy, ale twój umysł będzie ci mówił, że nie, nie masz pieniędzy, nie dasz rady, teraz nie pozwolisz sobie na to i po prostu to się nie wydarzy. Moi kochani, bardzo często ży- żyjemy przeszłością, tym, co się wydarzyło, jak bardzo byliśmy nieszczęśliwi i dalej jesteśmy nieszczęśliwi, bo żyjemy przeszłością, albo żyjemy w iluzji przeszłości, a tak naprawdę nie wiemy, co może się wydarzyć nawet jutro. Czy jest gwarancja, że się obudzisz jutro? Kto może ci dać tą gwarancję? Zadaj sobie to pytanie dzisiaj. Czy masz tą gwarancję, że jutro przyjdzie? Tak naprawdę nikt nie ma. Bez względu na to, w jakim jesteś wieku, w jakim stanie fizycznym, w jakim masz super zdrowie, nie wiesz, co może się wydarzyć do jutra. Natomiast jak twoja uważność idzie na teraz, na przykład dzisiaj, nawet jeżeli oglądasz ten materiał późnym wieczorem i zostało ci, nie wiem, kilkanaście minut, żeby się położyć do łóżka, ty już możesz podjąć jakąś decyzję. Na przykład jeden krok, żeby iść w kierunku swojego pragnienia. Co możesz zrobić, co nie zajmie ci dużo czasu? Możesz sobie coś zapisać. Możesz sobie coś zaznaczyć w kalendarzu na jutro rano. A może chcesz już podjąć decyzję, że ty już teraz decydujesz o tym, że będziesz mniej czasu myśleć i żyć przeszłością i od dzisiaj zaczynasz żyć uważnością na to, co się dzieje dzisiaj. Po to, że jak się obudzisz jutro i będziesz taki, taka szczęśliwa, że się obudziłaś, to będziesz żyć tym życiem, będziesz szczęśliwa. Będziesz wdzięczna za to, że się obudziłaś, o to, że na przykład y, dzisiaj zapowiada się fajny dzień, czyli jutro, że okazuje się, że, że będziesz miała popołudnie wolne i możesz sobie zacząć realizować to pragnienie, o którym wspominałaś albo zapisałaś sobie dzisiaj.
Być może, że, że masz spotkanie, być może, że dzisiaj spełnia się jakaś realizacja Twoich marzeń. I to jest ta ekscytacja, to jest to życie tu i teraz. Nie patrzenie na to, co było w przeszłości, ani nie w przyszłości, ale żeby nie zaglądać do przeszłości, czyli do tego, co się wydarzyło, a co było trudne, to najpierw trzeba zamknąć ten temat przeszłości poprzez akceptację, wybaczenie sobie i wszystkim, którzy tam w jakikolwiek sposób nas skrzywdzili, dotknięcie tych trudnych emocji po raz ostatni i otworzenie swojego serca na tu i teraz, na uważność. Czym jest uważność? Na przykład ja teraz siedzę sobie na krześle, takim zupełnie zwykłym, twardym. I ty możesz to zrobić teraz to samo ze mną. Możesz zamknąć oczy albo ze świadomości poczuć swoje, swoje ciało, jak siedzisz. Jak siedzisz? Co jest pod tobą? Czy siedzisz na wygodnej kanapie, czy na twardym krześle, na stołku, na fotelu? A może siedzisz na podłodze, a może siedzisz na fotelu w samochodzie? Jak twoje ciało się czuje w tej pozycji? Co chciałabyś zmienić? Czy jest ci dobrze? Tak samo twoja uważność może iść na, na twój oddech. Możesz zrobić nawet przy otwartych oczach, nie zmieniając tutaj, nie wchodząc w medytację, zrób głęboki wdech i zatrzymaj się. I powolny wydech. I twoja uważność jest wtedy na oddech. A nawet jeżeli się pojawiają jakieś myśli, to one sobie przepływają, bo ty skupiasz się na tym, że masz ten głęboki wdech. Życie tu i teraz. Jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby żyć tu i teraz, to będziesz, będziesz zaskoczony, jak dużo możesz zrobić, mimo tego, że do tej pory narzekałaś, narzekałeś, że nie miałeś czasu. Dlatego, że to będzie uważność tylko na tu i teraz. Podaję Wam przykład. Teraz, kiedy nagrywam do Was, mam wyłączony telefon, mam ciszę w mieszkaniu, jestem tu i teraz. Poinformowałam moją rodzinę, że będę nagrywać i potrzebuję ciszy. Oni mogą zrobić to, co chcą w swoich pokojach, w innych pomieszczeniach, z uważnością na to, że ja potrzebuję, żeby było w miarę cicho. Tak samo jak tutaj mam herbatkę Możesz to ćwiczenie zrobić też przy właśnie swoim ulubionym napoju, czy to jest kawa, czy herbata, czy woda. Uważność na to, jaki jest smak, jak, jaka jest ciepły ten napój, czy jest zimny, czy jest taki, jak lubisz. Jeżeli uważność jest tu i teraz, to dzieje się więcej, szybciej i otwiera się kreatywność na nowe pomysły, na to, co woła twój wewnętrzny głos. Jakkolwiek go nazwiesz, możesz go nazwać duszą, wyższe ja, boska jaźń, czy to jest um, twoje serce, czy to jest twoja intuicja. To jest coś, co wiesz, że cię woła, a nawet nie wiesz, jak chcesz to określić. Zastanów się nad tym, ile razy miałaś taką sytuację, że były jakieś takie dziwne przeczucia, co zrobić, a to w ogóle dla umysłu nie miało sensu. I jak podjęłaś tą decyzję, że okej, wchodzę w to, na przykład skręcam gdzieś tam, masz jechać prosto, a nagle stwierdzisz, okej, skręcę tutaj, chcę zobaczyć, co tu się wydarzy, bo czuję, że chcę tam pojechać. I tam na przykład widzisz piękny krajobraz, spotykasz kogoś, kogo nigdy w życiu nie poznałaś, pojawia się jakiś nowy pomysł, nowa współpraca. Przypomnij sobie. Przypomnij się, przypomnij sobie, kiedy to się wydarzyło. Bo na pewno to się nie wydarzyło wtedy, kiedy byłaś w pędzie obowiązków i cały czas byłaś w tym, co masz zrobić, co masz zrobić jeszcze, jeszcze co, jakie obowiązki, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze. Tylko wtedy, jak byłaś zrelaksowana. Być może to było na urlopie, a być może jak byłaś wyspana i miałaś taki dzień luźniejszy. Więc tak naprawdę te głosy i te odczucia, które nie mają sensu, to są właśnie te głosy tej naszej boskiej części w nas, tej duszy, tej intuicji, wewnętrznego głosu, który przypomina o tym, że nie jesteś tylko ciałem, że nie jesteś tylko umysłem. Jesteś czymś więcej. Więc zapraszam Cię do tego, żeby żyć tu i teraz, ale żeby sobie na to pozwolić, tą uważność, to naprawdę warto zrobić tak zwane porządkowanie przeszłości, zamykanie tej przeszłości, ale nie takiej, na takiej zasadzie, że ja już tam nie zaglądam, Tylko patrząc na przeszłość z akceptacją, z miłością, ze zrozumieniem, że to, co się wydarzyło, miało się wydarzyć, po to, żeby teraz twoje życie było na innym poziomie. Żeby teraz było ci lżej, żeby się pojawiały nowe pomysły, żebyś mogła słyszeć te głosy wewnętrzne w sobie. Po to, żeby przyszłość, która ci się wydaje taka kolorowa, może być tworzona dzięki tobie, podejmowaniu decyzji tu i teraz. I pamiętając o tym, że mamy tylko dzisiaj, to wtedy nie musimy myśleć o tym, co się wydarzy, jak coś tam będzie. Jak się pojawi nowy partner, jak się pojawi duży dom, nowy samochód. A co by było, jakby to się nie pojawiło? Gdyby tylko to, co ma być, jest tylko dzisiaj. I gdybyś ty mogła, mógłbyś docenić to, co masz w tym momencie w swoim życiu. W całości, w akceptacji, w zrozumieniu. Tego Wam życzę. Kochani, życzę Wam uważności i mówię o tym całkowicie, bo ja żyłam w pędzie. Ja czasami jestem w takim pędzie, żeby siebie jeszcze przypomnieć sobie, jak to jest. Jak czasami biegam po mieszkaniu i robię różne rzeczy, a potem sobie przypominam, miała być uważność. I wtedy ściągam swoją uważność na jedno, jedno jakieś działanie. Na przykład to, że nagrywam teraz, mam herbatkę i za pół godziny mam spotkanie. O tym wiem, ale wiem, że mam dużo czasu. Więc wiem, że nie robię czegoś tylko żeby przyspieszyć, tylko wiem, że mam wystarczająco, że ta obfitość czasu w tym momencie jest dla mnie więcej niż potrzebuję. I tego Wam życzę. Zapraszam Was do takich ćwiczeń i takich wglądów. I zapraszam na kolejne filmiki, które będą się pojawiać w zależności od tego, co mi się przypomni, co, co moja dusza będzie chciała tutaj się przejawić, z jaką prawdą, z jakimi wskazówkami, z jakimi ćwiczeniami dla nas, żeby każdy z nas korzystał z życia w pełni, tu i teraz, i pozwalał sobie na to, aby nasz umysł odpoczywał na tyle, na ile to jest możliwe. Życzę Wam cudownego odkrywania siebie. Do usłyszenia.